Witam. Dzisiaj dalsza część z piecykiem z przyczepy Fendt. Taki piecyk. I tutaj w nim był zastosowany iskrownik na baterię z modułem, który przestał działać. E, więc e, tak jak zapowiadałem wcześniej, e, iskrownik, nie będę kupował nowy iskrownik, żeby znowu nie było sytuacji, że przestanie sobie działać. Kupiłem iskrownik piezo, piezoelektryczny, nawet więcej sobie ich kupiłem. Gdzieś tam później w opisie dodam, gdzie go kupiłem. I zamiast iskrownika na baterię będzie iskrownik piezoelektryczny, ponieważ uważam, że on jest niezniszczalny. Na pewno mniej awaryjny niż takie iskrowniki na baterie modułowe, które montowali tylko po to, żeby były, było wygodniej, żeby było można pokrętłem naciskając uruchamiać iskrę i od razu odpalając jednocześnie jedną ręką. Teraz będą potrzebne dwie, dwie, obie ręce, ponieważ tutaj jedną ręką trzeba będzie pokrętło wcisnąć i otworzyć zawór gazu, a drugą wcisnąć iskrownik, ten piezoelektryczny. No i teraz jak to zrobić? Tutaj do modułu szły dwa kabelki, które szły do tego mechanizmu pokrętła. Może włożę całego tego cięgła i pokrętła. A kolejny kabelek szedł do palników. I tutaj po uruchomieniu iskry, od, od dopuszczeniu gazu następował zapłon. E, więc żeby teraz wymienić, trzeba e, tą część wysunąć z tego tutaj miejsca, z tego gniazda. Ona jest wciśnięta, wysuwa się do góry. Zdjąć tą osłonę termiczną. Ona jest po to, żeby od ciepła palnika nie stopiło przewodu. Ściągamy ją i ją wykorzystamy na nowy przewód nowego iskrownika. Następnie wyciągamy to z tego gniazda i z kabelkiem razem. To się nam zahaczyło.
No, otwarta, dobra, poszła. Odkładamy na bok i wkładamy najpierw kabelek nowy, ten sam otwór, i to wkładamy w to gniazdo. Ponieważ jest trochę mniejszej średnicy ta biała część niż w poprzedniej tej, tej części, więc trzeba delikatnie zacisnąć ten, to gniazdo. Zaciskamy. Dobra, siedzi. Teraz nakładamy to, osłonkę. Przeciągamy. Wkładamy to na swoje miejsce. Ten e, drucik trzeba troszeczkę wygiąć w stronę e, palnika, bo on e, po zakupie jest prosty, żeby ta iskra miała krótszą drogę. E, I co? I dalej e, jeden z tych przewodów, e, które były do modułu, który w zależności od koloru, bo może być inny w innych piecykach, tutaj akurat brązowy, jest przykręcony fabrycznie do obudowy piecyka, do tego dna całego. Podłączamy do nowego tego piezoelektrycznego łącznika tutaj.
Jest już podłączony. A drugą część, która idzie od palnika, tutaj którą, na którą przełożyliśmy tą koszulkę, do, do środkowej części tutaj. No, już go skierowałem w tą stronę. I teraz widać, że przeskakuje już tu, gdzie trzeba. No i to jest cały temat. Później ten element tylko trzeba zamontować w obudowie. Ja chyba tutaj zamontuję go, jeszcze zobaczymy, czy przewodu starczy te, tego czarnego. I w dalszej części będzie już, jak piecyk będzie złożony i uruchomiony. Czyli nie jest to jakoś mocno skomplikowane. Ten drugi kabel, w moim przypadku czarny, już nie jest potrzebny. Podłączamy tylko jeden, ten, który jest po prostu połączony z obudową, tak jak mówiłem wcześniej, a drugi do środka i jak widać iskra jest.